Witam, człowiek rejestrator świata. W dzisiejszym materiale zniszczone buty, które pokazywałem kawałek czasu temu jako nowe, przeżyły aż 3 wyjścia na zewnątrz, dosłownie 3 wyjścia. Są to Baolikangi, Baolikang. Dobra, i przyjrzyjmy się, co po tych trzech wyjściach się stało. No tutaj z tej strony, jak widzimy, z tej górnej, no nic zwykłego się nie stało. Są tutaj widoczne normalne zagniecienia przy chodzeniu, także to jest normalne. Tutaj ta podeszwa też jest dobra, nic się tutaj nie odkleiło. Ale zaraz tutaj spojrzymy jeszcze tu do środeczka, co tu się w środku dzieje. A w środku już widzimy tutaj takie zapadlisko, już widać nawet tutaj wychodzące szwy. Tak jak mówię, 3 razy w nich pochodziłem i takie coś nastąpiło. Teraz sobie tutaj tą podeszwę zobaczymy. Tu już po tych trzech wyjściach, jak możemy zauważyć, podeszwa jest starta, co nie powinno mieć nawet miejsca. Nie wiem, z czego to jest zrobione, być może z jakichś baranich jaj. Nie wiem, nie wnikam, ale tak nie może być. I tu jest gwóźdź programu. Patrzcie, co tu się stało, nie? Patrzcie, no, o, cała dziura, cała tutaj dziura na wierch wyszła. O. Ten materiał po prostu jest znikomej konstrukcji. Nie wiem, tak jak mówię, nie wiem, z czego on jest zrobiony. Jak to wygląda wewnątrz, no, o, tu. Widzimy, jak to się tutaj rozwaliło. Zaraz zobaczymy obdukcję jeszcze kolejnego buta. To jest drugi Baolikang. No tutaj tak samo widać wgnioty, ale to jest całkiem normalne. O, tutaj już, tutaj nawet się coś zaczyna pruć. Jak widać, podeszwa tutaj się nie odkleiła, jest wszystko w porządku. No i jedziemy sobie tak samo od góry. I od góry tutaj też takie, tutaj jest mniejsze te starcie, ale widać, że już się zaczyna tutaj ścierać. Tu jest jakiś punkt kulminacyjny, bo w obydwu butach w tym miejscu właśnie się przeciera i tutaj dosłownie to samo możemy zauważyć. O, dziurę na wylot. Jest dziura na wylot. Tragedia, tragedia. 3 wyjścia, tragedia. Tutaj jeszcze standardowo od wewnątrz.
Tak, dziura, dziursko na wylot, jak widzimy, jak ser szwajcarski. Porównamy obydwa buty, obydwie podeszwy i możemy zauważyć, że właśnie w tym jednym miejscu jest tutaj punkt kulminacyjny. Przecierają się i gwóźdź programu w obydwu przypadkach. Tutaj następuje dziura, dziursko. No po trzech wyjściach nie powinno mieć to takiego miejsca, nie? No. Spójrzcie tu, o, jak tutaj też fajnie z tej perspektywy widać, jak one się tutaj rozwalają. No. Wiadomo, idą już do kosza na śmieci i tyle, i tyle. Kupiłem już nowe lacie. Nie wiem, może w tych będę mógł iść wypasać kozy. Nie wiem. O, nowe lacie wyglądają tak, ale to w osobnym filmiku już dzisiaj miały inaugurację. Pierwszy dzień. No i to tyle. Dobra, na razie.